Czy da się zrobić goksa z tych gratów? 500 skrzatów? <laughs> Dobra. Myślę, że trzeba po prostu zacząć robotę i tyle. Więc ja biorę się, posprzątam tu trochę, pochowam cukierasy. I jeszcze bym chciał tylko dopowiedzieć parę takich drobnych spraw. Po pierwsze, subskrybuj kanał. Na razie i tak nie ma z tego nic, ale chociaż jest opcja, że ktoś jeszcze to zobaczy, że pójdzie to na szerszą skalę, że może będą nowi kierowcy, może będą nowe samochodziki, a ja przy okazji będę miał co robić w wolnych chwilach od pracy. Po drugie, lajkuj. Jeżeli ci się to podoba, wciśnij lajka. Obejrz do końca. Zobacz, czy jest coś ciekawego. Masz jakieś pytania, masz jakieś sugestie, pisz w komentarzach. Odpowiem na każde, każde pytanie i związane z gokartami, i posłucham każdej sugestii. Pierwszą sugestią, której posłuchałem, jest gadanie, więc ci, którym brakowało gadania, będą na pewno zadowoleni. Ci, którzy chcą filmiki z powrotem tylko i wyłącznie z muzyką, będą je nadal mieli, bo nigdy z tego nie zrezygnuję, ponieważ tak moje serce mi podpowiada. Uwielbiam słuchać muzyki, uwielbiam drift i chciałbym to jak zawsze połączyć w jedną całość. Oczywiście w tym roku też, skoro biuro jest posprzątane, warsztacik, to na pewno będzie jakiś set. Miał być już jakoś niedawno, ale wydaje mi się, że jeszcze nie uzbierałem wystarczającej ilości bangerów i fajnych takich topowych kawałeczków klubowych, żeby coś tam skleić, żeby można było potupać nóżką w wolnej chwili. Dlatego projekt myślę, że zajmie nam jakąś chwilę. No to co? Biorę się do roboty, no. Nie, coś jeszcze miałem powiedzieć. Co ja miałem jeszcze powiedzieć? Karwasz. Co ja miałem jeszcze powiedzieć? Sub, like, komentarz, sugestie, pomysły. Pomysły. Co jeszcze można by było zbudować? Jakie samochody? Już tam są pierwsze podpowiedzi. Nasz stały oglądający podpowiedział już nam, że może moglibyśmy zbudować Nissana GTR R34, że moglibyśmy zbudować E30, co już prawie się udało z przypadku oczywiście, czego nie chciałem, ale będziemy to ratować u Krystiana.
Piszcie, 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 piszcie. To jest najważniejsze. Jak możecie gdzieś tam pokażcie to, udostępnijcie osobom, które interesują się motoryzacją. Może niedługo coś się będzie działo, ale to tylko i wyłącznie, jeżeli wirus odpuści. Więc jak siedzicie w domu, to polecam przejrzeć kanał, obejrzeć sobie nasze dokonania, jakieś imprezy w Zgierzu, jakieś streeto, nie streeto, drifto, różne wszelakie nasze tam zawody, bo jest tego już z 250 sztuk, jak nie więcej. Nawet już nie orientuję się, ile tego jest. No co, miłego oglądania.
A few moments later.
Słuchajcie, posprzątałem już trochę. Ogarnąłem te skrzyneczki. Jeszcze została mi jedna. I moim oczom ukazały się takie oto hamulce. Ale hamulce nie są ważne. Ważny jest ten oto element. Trójnik na przewody skręcane. I teraz tylko tak naprawdę muszę sprawdzić, czy uda mi się dobrać nakrętkę. Taką z dziureczką. Z gwintem pod tą pompkę. A już wiem, że na pewno to nie będzie stroiło, bo tam gwint jest drobny. Ale zobaczymy, może albo da się to przerobić, albo coś. Albo najwyżej wezmę inną pompkę. Trudno. Ale na pewno mamy trójnik i przewody i możemy tym podlecieć. O, najlepsze jest to, że tutaj jest coś takiego. Zobaczcie, to jest na wąski ten. I może gdzieś w którymś znajdę takie właśnie z wąskim gwintem. Więc dobra, to jest jedna rzecz do ogarnięcia. Odkręcić od tego pimadełku te przewody, żeby były do hamulca. Czego mnie to? No, dobra. Wróciłem, bo niestety rozładowała mi się kamerka. I teraz muszę z powerbankiem nagrywać. Dobra, Xoni On Air, jak zawsze. To się wytnie. Tak. No i teraz rozpoczynamy od takiej oto kwestii. Takie cudeńko. Wykręcone z hamulca tylnego pasowało tutaj idealnie. O. Ale okazało się, że takich gratów mam z 5 sztuk takich końcówek i żadna nie chciała pasować za chorobę jasną. I najprawdopodobniej ta jest jedyną, która się w miarę wkręca. I jak tylko tam dokręcę mocniej, to powinno to zadziałać. Tu mamy właśnie takie pudełko z tymi końcówkami. Jeszcze zobaczymy, bo może będzie jakaś krótsza.
Aczkolwiek te to w ogóle nie chcą się tutaj wpasować, chociaż może teraz się wpasuje to. Nie, tu jest jeszcze gorzej. Tu jest jeszcze gorzej, to już jest w ogóle nie ten gwint. Tu jest jeszcze taka, to już w ogóle tu chyba nie wchodzi teraz. No. Więc musimy się trzymać tej wersji. Ta wersja się wkręca, o, do połowy palcami. Więc jest nieźle. Weźmiemy trochę więcej najwyżej podkładek. Jak się skręci to sztywno, to powinno być szczelnie. Nawet jeżeli weźmiemy po dwie podkładki. Zresztą będziemy próbować. Wszystko się okaże. Jeden przewód muszę wymienić, bo ma proste oczko. A wolałbym, żeby było kątowe. Takie na przykład jak jest tutaj. I nawet ten przewód zbrojony jest taki ładniutki. Trójnik się gdzieś umieści dalej. Nie będzie nam przeszkadzał. I co? Trzeba się brać za montaż tego wszystkiego. Więc teraz spróbuję tą śrubę trochę rozruszać. Cyk. O, i tu już jest koniec. I teraz jeżeli tu jest koniec, weźmiemy sobie to oczko, to widać, ile tu brakuje. Brakuje tutaj co najmniej ze trzech podkładek. No ale dobra. Momento. Właśnie, gdzie jest moja zaczepka? Cyk. Wszystko się sypie. Włożymy teraz do zaczepki i zaczepimy tu. Ciach.
A była Prima Aprilis. W branży muzycznej to polecam zajrzeć na profil Essential Dupa.
O.
Tak dokładnie na Facebooku. Tam jest codziennie jeden wielki Prima Aprilis. Dobre teksty dają.
To jest jakaś cienka. Cienka. To jest jakaś taka grubsiejsza. Weźmiemy teraz tak. Kolaneczkowy przewód, który będzie wychodził pewnie gdzieś tak. Cykniemy do niego o to. Tak, tu jest wtedy ok. To jest cienka. To jest grubsza. Damy tą. I zobaczymy, ile się wkręci, nie? Nijak inaczej się nie przekonam, jak nie wkręcę. A nuż widelec może się okazać, że braknie tylko może jedna. Ciach.
No i teraz patrzcie.
Muszę wam powiedzieć, że jestem z ekskluzji Spinnin' Records.
Ta jest luźna. Ta zdecydowanie jest luźna.
I takie perełki przed premierą też dostawałem od Spinnin' Records.
Więc jeżeli ma to być szczelne, to trzeba jednak włożyć 4. Ale to nie jest dla nas problem. Czekajcie.
Favorites.
O, są takie grubaski. Zapożyczone z innego hamulca.
Napisał, co myślisz o gatunku dubstep?
Nie będziemy się tym teraz martwić. Będziemy się martwić, jak będziemy montować hamulce na przód.
Że właśnie w basenie, dobrze, że go tam perełki popieści.
Czyli pewnie za jakieś 10 lat. Bo jak na razie minęły 2 i
Uważam, że na festiwalach w ogóle końcowa
jakby nadal go nie założyłem i nie mam zamiaru.
może drum and bassowego, dubstepowego, aby była skocznia tym, aby się działo, by jeszcze dołożyć energii.
Zamotałem się, sorry. Cyk. I jeszcze jedną, nie? O. I teraz 3 takie grubaski. Oj tak, czuję, że to będzie dobre. Mhm. No dobra, nie będziemy na razie tego jeszcze tak na sztywno. Czyli przewód mamy zamontowany. Wezmę łapkę. Przewód jest zamontowany z uszczeleczkami. Nie wiem, czy to widać. No, tutaj przyjdzie tylko śrubka do zakręcenia, ona gdzieś tam jest. Gdzieś ją znajdę. I dobra, i tu sobie wchodzi na prosto przewód. To trzeba zobaczyć, jak tu wchodzi. A, trójnik jest zrobiony, że może wchodzić na prosto i rozchodzi się na dwa oczka. I te dwa oczka wejdą tu, gdzie dwie nakrętki mamy. Podkładki myślę, że też są. Więc jest nieźle. Przestawić tylko tarczę, żeby to było w odpowiednim ustawieniu. Przykręcić, tu przykręcić i w sumie odpowietrzyć i hamulec byśmy mogli ogarnąć dzisiaj na gotowo. Niemożliwe.